Siema, powiem ci, jak poderwać dziewczynę. Ni- to nie jest nic trudnego. Nawet sobie nie musisz mieć wyglądu, nie musisz mieć forsy, człowieku. Wystarczy schludny strój, taki jak ja mam, zobacz. Ja wyglądam jak jakiś mnich. Chłopie, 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 musisz tego posłuchać. Żeby poderwać ładną dupeczkę, jedyne, co musisz umieć, to rozmawiać z nią. Stoi, ty stoisz, wysoko głowa, postawa i mówisz do niej. No, fajne masz buty, no. No, zaskoczyłaś mnie takim swoim ubiorem. Wygląda dosyć wyzywająco. I już ona jest zaciekawiona. Ona już jest zdziwiona. Wow. On mi takie coś powiedział? On mi takie coś powiedział? Czemu nie powiedział, że jestem ładna? Dlaczego nie powiedział, że coś takiego, coś takiego, że mu się spodobałam? Nie. Nie możesz tak powiedzieć. Powiedz coś pojebanego, powiedz coś innego, powiedz coś takiego, wow, ubrałaś się wyzywająco, wow. Czego używasz na włosy? Są dosyć nienaturalne. I ona wtedy na ciebie patrzy i się zastanawia, skąd ty się urwałeś? Ale pomysł jest dobry. Na tyle dobry, że działa i to skutecznie. Więc, co by nie gadać, idź i spróbuj. Czemu nie? Czemu nie? Chłopie, jest tyle dziewczyn pięknych. Blondynka, brunetka, szatynka, czarnulka, emo. Różne gatunki dziewczyn mamy. Podchodzisz, mówisz jednej takie coś, drugiej testujesz inną i też mówisz coś innego. Testuj, testuj, sprawdzaj. Jedna ci da kosza, je, druga ci odrzuci, jedna ci powie coś niemiłego, a ty uczysz się, uczysz się. I wiesz, i wiesz, co jest najlepsze? Ja ci powiem, co jest najlepsze. Najlepsze jest to, że doświadczasz tego na własnej skórze. Ja ci tego nie mogę powiedzieć, jak to, jak to, jakie to jest uczucie. Ktoś ci też nie może tego powiedzieć. No nie. Ty musisz tego doświadczyć, ty musisz doświadczyć tego bólu, tego dołka takiego, że o kurwa, ale zjebałem. A było tak dobrze, była taka zajebista. Dlaczego to nie wypaliło? No nie. Ty musisz samemu doprowadzić do momentu, kiedy jest na tyle dobrze, że ona sama wyciągnie rękę i o, wiesz, wiesz co, wiesz co, spoko jesteś, nie chcesz ode mnie żadnego kontaktu, nie wymienimy się numerami, może Instagramem, hello, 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 to, to działa, czemu tego nie próbujesz? Chłopie, nie musisz mieć wyglądu.
Zwykłe ubranie, serio, tylko musisz mieć podstawę. Musisz iść prosto, wyprostowany, nie możesz się tak garbić. Bo jeżeli się będziesz garbił, to nie będzie to nic takiego, wiesz, męskiego. A musisz... Wyprostowana klatka, idziesz. Tylko nie idziesz tak i zmieniasz głos. Tylko musisz normalnie, na luzie podejść. Nie, mo- nie może to wyglądać tak, że się stresujesz, bo jak się stresujesz, no to to będzie odczuwalne. Tak jak pies wyczuwa to, że ty się go boisz, no, <laughs> no to dziewczyna też wyczuje to, że się stresujesz. No, proste i logiczne, więc najważniejsze to jest rozmowa. Na luzie. Musisz być wyluzowany, podejść. <laughs> Ahahaha, jak mi się nie uda, to mi się nie uda. No, nie mam nad czym płakać, bo jest druga, trzecia, czwarta. Hello. Spróbuj. Spróbuj. Ja jestem zadowolony. Doświadczenie jest i ja ciągle sprawdzam. Ja to, ja badam teren. Czy jestem tu, tam. Nadarzy się okazja, kiedy widzę jakąś fajną dziewuchę. Podchodzę, pytam. Zadaję pytanie otwarte. I ona się rozgaduje. Nie zamknięte, że powie mi tak, no spoko. Nie mogę. Ty musisz otwarte pytanie z- zadawać. Na podstawie no, nie spodziewałem się tego po tobie, że chodzisz w taki niearogancki sposób. Strasznie mi się to nie podoba. Ty musisz działać, ty musisz robić to w sposób taki, aby ona była zaskoczona tym, że ty to powiedziałeś, a nie powiedział to jakiś... Zauważyłeś jedną różnicę? Że menel spod żabki lepiej się odezwie niż jakiś inny chłop? Menel spod żabki powie do niej ładnie i ona powie, wow, fajnie do mnie powiedział, nikt tak do mnie nie powiedział, ale on jest menelem, ale no niestety nie dam mu pięciu złotych, bo wygląda źle. Ale zobacz, ona to podkreśli. Ona to podkreśli, że on się do niej dobrze odezwał. On fajnie nawiązał do niej kontakt. A ty? A ty stałeś jak ten kołek, Menel, Menel cię wyprzedził, człowieku. Menel lepiej to zagrał niż ty. Ty musisz się w to bawić, ty musisz podchodzić w to na luzie. Tu nie ma gadania o takim czymś, że o, kurde, źle się czuję, źle wyglądam, jestem okropny, Boże, nie, nie możesz tak myśleć. Jak będziesz tak myśleć, to na pewno sobie nie podziałasz fajnie. I tu już nie chodzi o sam aspekt gadania, tylko życiowy. Czy to ktoś, nie wiem, ma fajne spodnie, czy ktoś ma fajną bluzkę, czy fajny t-shirt, czy cokolwiek innego, co przyciąga twoją uwagę. Powiedz, powiedz, podejdź, powiedz, wow, <laughs> nie spodziewałem się, że rzeczywiście coś takiego można nosić, to wygląda zajebiście. Podkreśl to, powiedz, że to wygląda super, zapytaj, gdzie to kupił, nawiązujesz kontakt.
I to działa. To działa. Nie masz nic do stracenia. Jedynie co masz do stracenia, to to, że nie zaryzykujesz. To to, że nie sprawdzisz swoich możliwości. Spróbuj. A uwierz, efekty będą wielkie.